W którym umieszczano na wilkach wschodnich Żydów wyselekcjonowanych do obozu. Sąsiadujący z nim odcinek B dwa B był od września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku obozem familijnym Żydów z getta w Berezinach. Ludzi tych zgładzono w komorach gazowych w marcu i lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Między odcinkiem B dwa a znajdującą się jeszcze w budowie nową częścią obozu B znajdował się budynek komendantury obozu w Brzezince. Zlokalizowano w nim duże kopalnie.
Stacja czternasta. Pan Jezus złożony w grobu.
Wybiera, wybiera tylko.
Odważył Cię.
On takie młode tylko. Czyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Z Ewangelii Świętego Mateusza.
Głośnika słucham.
Józef zabrał ciało, owinął je w czyste płótno i złożył w swoim nowym grobie, który kazał wykuć w skale. Przed wejściem do grobu zatoczył duży kamień i odszedł. Lecz Maria Magdalena i druga Maria pozostały tam, siedząc naprzeciw grobu.
Popatrzeć zdjęcie.
Na rozprawie o odebranie mi praw
Trening przed pielgrzymką?
Co?
To
rodzicielskich sędzina pytała,
No, no,
trening robi, tak, tak, no.
czy to prawda, że moje dwuletnie dziecko nie
jak ty idziesz, to ja też.
Oczywiście.
umie jeszcze chodzić?
Bo wiesz, że ja bez opiekuna nie idę.
Oczywiście, odpowiedziałam.
Muszę iść, nawet gdybym nie chciał.
Wózkiem szybciej można skoczyć po butelkę wódki. Już więcej mojego dziecka nie zobaczyłam. Moich rodziców również.
Ja bym sobie nie
Po te drożdżówki, po te kiełbasy.
Wszyscy mnie porzucili, odrzucili. Jestem sama.
Jak i maca.
To najlepsza na świecie była.
Ale kim jestem? Nie jestem już matką, nie jestem siostrą, córką, wnuczką. Kim jestem, pytam i znikąd nie słyszę odpowiedzi. Nagle z zakamarków pamięci wyłania się obraz kobiety w zielonym płaszczu i słyszę: jesteś dzieckiem Boga. Widzę wódkę i swoją twarz w lustrze. Pytam, kto może kochać taką gębę? Czuję łzę na policzku. Jutro skończę dwadzieścia pięć lat. Może uda mi się uśmiechnąć do siebie. Grób Twój, Panie, to miejsce chwały i zwycięstwa, to symbol zmartwychwstania i głos prawdy o nieśmiertelności. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Uwierz, Panie, mimo wysiłku trzeba, by uwierzyć i poznać prawdę. Dajesz mi więc niezbędną moc i zapraszasz do współpracy. Przyjmuję, Chryste, Twoje zaproszenie i wyznaję wiarę w Twoją sprawiedliwość. Pragnę codziennie, na nowo uczyć się Ciebie, uczyć się Twojej miłości. Pragnę zgłębiać tajemnicę zbawienia i godnie zapracować na wieczność.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu.
No i patrzcie, patrzcie, Danusia, no.
Bardzo mi miło, bardzo mi miło widzieć, ale kręcić to już raczej nie, wystarczy tego.
Ja całe życie kręciłem i kiepsko na tym wyszedłem w kręceniu.
Tak, wiem. To wystarczy już tego, już, już, bo już się tam już zepsuł.
Tak?
No, już się wykończył. To tam słychać.
No, kręcę dalej.
Tak? Ale y, kręcę dobrze.
No, różnie bywa. A co chciałem powiedzieć? Na tę Brzezinkę idziesz?
Co?
Na tę Brzezinkę idziesz?
Nie wiem, zobaczę jutro.
Zdecydowanie mów tak.
Nie wiem.
Na puszczę.
Prawdopodobnie nie.
Czemu?
A muszę w robocie wykonać tam swoje obowiązki. Nie, poważnie.
No nie, no rozumiem, bywa.
To już kończymy tu?
No nie, idzie się do kościoła jeszcze, do świętego Maksymiliana w
No, ale, no wiem, ale tu to już droga krzyżowa koniec.
No tu jeszcze trochę będzie go nam po kościele, nie wiem jak, nie pamiętam jak długo, bo w tamtym roku było.
No w tamtym roku właśnie to...
Tu to trochę było i potem jechaliśmy tam, tam się czeka, już i potem do domu.
Mhm. Dużo, dużo takich znajomych przyjeżdżają.
No, też troszkę.
Przyjeżdżają.
Tam widziałem gdzieś, Beatę, ale nie, gdzieś tam widziałem.
No to jest tam z dziewczynami. No. Bardzo proszę.